Prosto myślicie. Jeszcze. O, stój tak. A i zasłania cię ten chłopczyk.
Nikolka, weźcie z Lilą razem. Ja chcę wam w trójkę i z Karolinką. I z Karolinką.
Lila, patrz się ładnie.
Wszystkim to serdecznie Was dzisiaj witam, bo dzisiaj jest bardzo duże, wielkie święto dla klasy pierwszej. Nie wiem, która jest klasa pierwsza, która druga, ale wszyscy jesteście, prawda, razem, tak? To na razie ja mówię do klasy pierwszej, nie mówię do klasy drugiej, bo druga klasa to już są starsi uczniowie, którzy tą całą ceremonię, piękną ceremonię w tamtym roku już przeszli. A więc mówię teraz do tych naszych właściwie pierwszaków, którzy ślicznie wyglądają, bardzo ładnie są dzisiaj ubrani, skupieni, bo widzę, że są właściwie skupieni, więc będzie dzisiaj dla nich piękna ceremonia. Ale w pierwszej chwili chciałem, żebyście właściwie wszyscy posłuchali, bo wiadomo, że jesteśmy w polskiej szkole i żebyśmy, znaczy tutaj prośba do rodziców, a jeżeli uczniowie umią, to dobrze, jeżeli nie, to proszę właściwie w spokoju wysłuchać naszego hymnu państwowego.
Swojej polskiej szkole to bardzo serdecznie. Chcemy, żeby w tym dniu dzisiejszym dzieci właśnie zostały przyjęte w grono uczniów tej szkoły. Witam również grono pedagogiczne i rodziców. Taki króciutki wierszyk na powitanie pierwszaków. Proszę, wy pomagacie. Uwaga, zaczynamy. Podajemy sobie ręce. 3, 4.
Podajmy sobie ręce w zabawie i piosence, w ogródku przed domem i na łące zielonej. Chodźcie śmiało do szkoły pierwszacy. Do zabawy wspólnej i do pracy. Szkoła drzwi swe otwiera gościnnie. Szkoła serdecznie Was przyjmie. Podajmy sobie ręce przez burzę i przez tęczę, przed gwiazdą daleką, nad rzeką i rzeką.
Tyle.
W imieniu klasy pierwszej chciałabym wszystkich gorąco powitać w tym szczególnym dla nas dniu. Pierwsza klasa przygotowała krótki program. Ja mam nadzieję, że będziecie Państwo oklaskiwać ich mimo małych niedoskonałości, ale to jest ich debiut. Następnym razem będzie na pewno lepiej. Dla zachęty proszę o brawa.
Oliwia, Kamil, Filipiec, Klaudia. Dominik, Oliwia, Kamil, Klaudia.
Jestem sobie Polak mały, w Ameryce zamieszkałem. Teraz jestem w polskiej szkole, bo ze wszystkim Polską wolę.
Język polski mym językiem, bo dziadkowie mi mówili, Amerykę, w której mieszkam, i Polacy też tworzyli. Skrzał się gwiazdy na sztandarze, to szczególnie orzeł biały, co Polaków ma za przodków wymieni prząś i chwały.
Będę uczyć się polskiego i historii kraju swego. Będę dumny, bo szczerze, że do polskiej chodzę klasy.
Oliwia, Oliwia, Bernatka, Iza.
Mam dopiero 7 lat, jestem jeszcze mały, gdy wyrosnę tak jak brat, kraj nasz poznam cały.
Poznam kiedyś szczyty Tatr, skalisty, wysoki, tam gdzie hany szumi wiatr, srebrzą się potoki, będę jeździł tu i tam i patrzył się ciekawie. I Warszawę, którą znam z pieśni opowiadań, gdy dorosnę, poznam sam, kiedy tam pojadę.
Szumi strumyk, brzoza, las, płyną Wda, obłoki. Piękny jesteś, kraju nasz piękny i szeroki.
Brawo!
Mam 7 lat, jestem wesoły, mam 7 lat i czeka na mnie szkoła z dobrymi kolegami. Poznamy świat, oni także mają 7 lat. Mam tornister, worek i klapcie, no i chyba już rozpoznacie, Jestem uczennicą pierwszej A. Chłopcy z mojej klasy to są asy.
Aleks, Lilka i Daniel.
Każdy z nich rano do szkoły spieszy, chociaż Edyta z tego cieszy. Ręce załamuje, a nad nimi wielce tuje.
A to Michał nie zrobił zadanie. A to Daniel z Tomkiem pobili się. A to Iza nie zmazała tablicy. A to Karolina przyszła do szkoły z spódnicą. A to ciągnie za ogon kota.
Mimo wszystko,
Mimo wszystko, czy by wiecie, pani Edyta
nie zamieniła,
nie zamieniła by ich
za nic na świecie.
Za nic na świecie.
Mateusz, Karolina Mateusz. Nicole, Dominika, Kamil, Kasia, Emilio. Nicole, Dominika, Kamil, Kasia, Emilio, Felix.
Jacy jesteśmy więksi, mniejsi, weseli, smutni, tacy sobie. Jedno jest pewne, coraz grzeczniejsi, choć pani pyta, co z wami zrobię. Bernatka zawsze coś zajada, mimo to ciągle blada. Blada ze strachu, że coś zabraknie śniadania, które ma w teczce na dnie. Kamil od rana płacze i beczy, to szuka gumki do innych rzeczy. Jak się nauczy pisać, to ładnie zrobi swój listę dokładnie. Wtedy nie będziesz szukał niczego, chyba że zgubisz listę, kolego.
Kasia się spóźnia.
Kasia się spóźnia,
Poznać.
Zamiast do szkoły.
Zamiast do szkoły.
W łóżku chcę zostać.
W łóżku chcę zostać.
Kup sobie budzik.
Kup sobie budzik.
Z młotkiem.
Z młotkiem.
Najlepiej.
Najlepiej.
I niech co rano.
I niech co rano.
Cię w głowę klepie.
Rano Cię Głowę klepać.
Cię. w głowę. Nasza klasa.
Nasza klasa jest mądra, bo ciągle kogoś boli głowa. Boks, karate i zapasy ćwiczą asy z naszej klasy.
Więcej przedstawiać się nie będziemy, bo jesteście wcale źli nie jesteśmy. Trochę się tylko Naśmiać chcemy.
Pośmiać. By wreszcie się
Wreszcie
się pozbyć
tremy.
I chociaż nam zębów trochę brakuje,
To za to przecież
to za to przecież nie grożą dwóje.
Panowie.
Biegnie kreda po tablicy, szur, szur, szur. Zawija se kreda, ćwiczy, szur, szur, szur. Ten literki hop i zwinie, uczniem poza linię. Równaj szereg, prostuj bieg, szur literek naprzód bieg. Szur, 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 szur. Skacze kreda po tablicy, hop, hop, hop. Kółka i krzyżyki ćwiczy, hop, hop, hop. Ten cyferki hyc ukradkiem wyskakują poza kratkę. Równaj szereg, równaj krok, znów cyferek naprzód skok. Hop, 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 hop.
Brawo!
Wita nam szkoła serdeczna, nie zmarnujemy dnia. Wiemy, to nasza jest przyszłość, wiemy i ty, i ja.
Brawo!
To teraz powiedzcie wszyscy, bo jak tutaj jesteście, szczególnie druga klasa, bo wy już w tamtym roku taką ceremonię żeście przechodzili, czy oni mogą być dzisiaj przyjęci na uczniów? Tak? No, to wątpliwości nie zostają. A więc dzisiaj był piękny program, mimo że tak krótko, bo można powiedzieć, że jesteśmy niecałe 2 miesiące w szkole, a już został przygotowany taki piękny program. A więc jestem bardzo z Was zadowolony, ale jeszcze przed tą całą ceremonią, znaczy ślubowania, gdzie będziemy ślubować naszej patronce, Królowej Świętej Jadwidze, potem ja właściwie każdego z Was będę mianował na ucznia, to my się jeszcze zapytamy, a może ktoś z Was właściwie odpowie mi i przypomnimy sobie, jak to właściwie kiedyś było, czy były takie ceremonie kiedyś, dawno, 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 dawno. Powiedzcie mi, dzisiaj są żołnierze, a przedtem dawno, jak czytaliście, a może mamusia wam czytała książki, mówiono inaczej na żołnierzy. Proszę bardzo. Proszę bardzo. O, druga klasa zna, a więc byli rycerze. Jeżeli ten rycerz szedł na wojnę, to jak był ubrany? Czy miał płaszcz?
Nie. A on miał...
Zbroję.
O, na pewno, miecz miał, tak?
Ubrany w miecz.
Co jeszcze miał? Proszę bardzo. Proszę bardzo, zbroję. A możesz mi powiedzieć, jak to ta zbroja wygląda, bo zbroję mówimy tylko zbroja. Jak właściwie, jak to możemy, żeby oni właściwie wiedzieli, jak ta zbroja wyglądała?
Metalowe dżinsy, nie?
Wygląda jak będzie jak się nakładał zbroję, to miał piórko, a reszta to było moje.
A z czego ta zbroja była? Na przykład z drzewa? Z czego była ta zbroja? Z drzewa była? No, tak jest. A więc taki właściwie żołnierz kiedyś, tak jak dzisiaj mamy innych żołnierzy, to w ten czas taki... A na czym ten żołnierz jechał? Na czołgu? Proszę. Na czym? Na koniu, tak jest, bo nie było w ten czas jeszcze czołgów, nie było samochodzików, a więc były konie. Więc ten rycerz tak tutaj powiedział ładnie, uczeń z klasy drugiej, a więc teraz ten rycerz był ubrany, tak jest, w zbroję metalową, miał tu ktoś powiedział miecz, miał jeszcze taki olbrzymi tutaj kask na głowie, miał też piórko, tak powiedziałeś, tak jest, mógł tam mieć jeszcze piórko, a więc wyglądał przepięknie, ale z drugiej strony wyglądał troszkę groźnie, prawda? Groźnie, bo był taki zamiast... Proszę. O, proszę bardzo, jeszcze zapomnieliśmy, jak miał miecz, to przecież musiał mieć tarczę. A po co miał tarczę?
No zadanie domowe, ale to było 2 tygodnie temu. Ja nawet nie wiedziałam, przecież ja w ogóle ją 3 razy, ja nawet nie wiedziałam, że to na przysięgę.
Tak jest. Tak jest, żeby się obronić. Bo jak miał tarczę, z jednej strony miał tarczę, to tu się właśnie osłaniał przed wrogiem, a z drugą stroną walczył mieczem.
Dlatego natychmiast co tydzień temu, co żeśmy tam poczytały, teraz była w szkole, ja nie wiedziałam, że to na przysięgę.
A więc na pewno wszystko się zgadza.
Przecież ja ani razu poprosiłam się.
Ale teraz ten rycerz, zanim On był rycerzem i mógł pójść do walki, czy mógł też bronić swojego króla, to co było?
Nie wiedziałam.
Była taka właśnie piękna, wspaniała była uroczystość podobna do naszej, a więc wszyscy rycerze wychodzili na dziedziniec, tam gdzie król miał zamek, na tym placu, przed tym zamkiem był olbrzymi taki wielki plac, na tym placu wszyscy stali rycerze i teraz król właśnie podchodził do każdego z tym właściwie jaką ma szablą, z tym mieczem i każdemu delikatnie na tutaj ramię, a więc mianował go na rycerza. I od tego dnia już był prawdziwym rycerzem i już mógł bronić. Proszę. O, jak najbardziej.
Ja najmłodszy uczeń.
Ja najmłodszy uczeń
Polskiej Szkoły
Polskiej Szkoły imienia Królowej
imienia Królowej Świętej Jadwigi
Świętej Jadwigi Głośno ślubuję.
głośno ślubuję.
No.
Patronce
Patronce
naszej szkoły,
naszej szkoły,
że będę dbał
że będę dbał
o dobre imię
o dobre imię
swojej klasy
swojej klasy I szkoły.
i szkoły. Będę wierny
Będę wierny ideałom
ideałom patrona szkoły
patrona szkoły
oraz ojczyźnie
oraz ojczyźnie I mowie polskiej.
i mowie polskiej. Dobrze, i teraz głośno ślubujemy.
Wszyscy ślubujemy. Bardzo ładnie. Ślicznie. A teraz pani będzie podpisywała kartę. Proszę bardzo. Tak, troszeczkę bliżej. No, zostań. Mianuję cię uczniem. O nie! Mianuję cię uczniem Polskiej Szkoły imienia Królowej Świętej Jadwigi. Dziękuję. I wszystkiego dobrego. O, Kevinku, jeszcze. Każdy teraz odbiera piękny akt ślubowania. Proszę bardzo, taki piękny akt ślubowania ze zdjęciem. I jeszcze taką ładną na końcu. Kevin. Tak jest, gratulacje. Gratuluję. I taką ładną, o, jeszcze książeczkę. Dobrze, wszystkiego się musimy nauczyć. Wiadomo, że to są dopiero podstawy. Nie mamy się z czego śmiać, bo to są dopiero początki. Udało się. Michał, proszę bardzo. Michał, pasuje cię na ucznia Polskiej Szkoły imienia Królowej Świętej Jadwigi.
pierwszej klasy
Gratulacje.
Proszę bardzo, gratuluję. Tomasz Gliński.
Mianuję cię na ucznia Polskiej Szkoły imienia Królowej Świętej Jadwigi.
To tak mocniej mianować.
Proszę bardzo.
Okej. Gratuluję.
Nicole Sulewski.
Mianuję Cię uczniem Polskiej Szkoły imienia Królowej Świętej Jadwigi. Proszę bardzo.
To dla mojego
Tak jest. Nie miejmy takich min grobowych, bo przecież teraz pierwszy jest śliczny dzień, radosny dzień. Chwilosz, Kasia Chwilosz. Mianuję Cię uczniem Polskiej Szkoły imienia Królowej Świętej Jadwigi. Gratulacje.
Gratuluję. Tak jest, gratuluję. Izabela Firlas.
Mianuję Cię uczniem Polskiej Szkoły imienia Królowej Świętej Jadwigi. Gratulacje. Proszę bardzo.
Gratuluję.
Ale wiecie co, dobrze, dobrze by było, żeby jeszcze jakieś oklaski były, bo tu nie ma oklasków chyba żadnych.
Poważna sprawa w końcu. Być uczniem.
Mateusz Wikliński.
Kto?
Mateusz.
Mateusza nie ma? Nie ma Mateusza.
Oliwia Barteczko.
Oliwia. Oliwia.
Tak, naokoło idzie.
A, wejście, musimy wejść. Wiem. Mianuję Cię uczniem Polskiej Szkoły imienia Królowej Świętej Jadwigi. Gratulacje. Proszę bardzo.
Gratuluję. Nie dołączę.
Stremowane.
Oliwia Kołodziej.
Mianuję Cię uczniem Polskiej Szkoły imienia Królowej Świętej Jadwigi. Gratulacje.
Druga klasa ciszej.
Proszę bardzo.
Gratuluję.
Prosimy o ciszę.
Kuba.
Karolina Korkut.
Jakub.
Mianuję Cię uczniem Polskiej Szkoły imienia Królowej Świętej Jadwigi. Gratulacje. Proszę bardzo.
Dziękuję.
O, jeszcze
Wow.
O,
no jest.
Chociaż jedno.
brawo!
Tak, chociaż jedno. Tak, bardzo ładnie.
Emilio Wyszyński-Turek.
Proszę.
Emilio.
Emilio. Emilio jest? Jest Emilio. Proszę bardzo. Mianuję Cię uczniem Polskiej Szkoły imieniem Królowej Świętej Jadwigi. Gratulacje. Proszę bardzo. Dzięki.
O, brawo.
Brawo.
Ola Bartula.
Mianuję Cię uczniem Polskiej Szkoły imienia Królowej Świętej Jadwigi. Gratulacje. Proszę bardzo. Dziękuję.
Już teraz to, to już teraz to nim się ujęło.
Dominik Górecki.
Mianuję Cię uczniem Polskiej Szkoły imienia Królowej Świętej Jadwigi. Gratulacje. Proszę bardzo.
Nie wiedzą, jak te rączki, które
Stremowane dzieci są.
Dominika Dudyńska.
Mianuję Cię uczniem Polskiej Szkoły imienia Królowej Świętej Jadwigi. Gratulacje. Proszę bardzo. Dziękuję.
Kamil Filipiec.
Mianuję Cię uczniem Polskiej Szkoły imienia Królowej Świętej Jadwigi. Gratulacje. Proszę bardzo.
Gratuluję. Bernarda Tendera.
Mianuję Cię uczniem Polskiej Szkoły imienia Królowej Świętej Jadwigi. Gratulacje. Proszę bardzo.
Daniel Kozioł.
Mianuję Cię uczniem Polskiej Szkoły imienia Królowej Świętej Jadwigi. Gratulacje. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Ślicznie.
Kamila Przebieracz. Kamil Przebieracz.
Kamil? Jest Kamil? Jest Kamil. Fajnie. Mianuję Cię uczniem Polskiej Szkoły imienia Królowej Świętej Jadwigi. Gratulacje. Proszę bardzo.
Gratuluję. Lidia Pawłasz.
Mianuję Cię uczniem Polskiej Szkoły imienia Królowej Świętej Jadwigi. Gratulacje.
Lila. Lila. No, Lila, normalnie Lila.
Klaudia Pietra.
Mianuję Cię uczniem Polskiej Szkoły imienia Królowej Świętej Jadwigi. Gratulacje.
Aleks.
Aleks. Aleks, który jest? Mianuję Cię uczniem Polskiej Szkoły imienia Królowej Świętej Jadwigi. Gratulacje, Aleks. Proszę bardzo.
No, później nie otwieraj.
No to nic. Podziękujemy serdecznie.
Głośno dziękujemy. 3, 4.
Dziękujemy.
Jeszcze raz. 3, 4.
Dziękuję.
Rzucę mu pod nogi. Tej nie kocham, tej nie lubię, tej nie ocałuję.
A chusteczkę haftowaną podaruję.
Tobie Ale
Teraz do środka.
Ja ciebie nie będę całować, to jest mój synek, wiesz?
Kogo kocham, kogo lubię, Pod nogi. Weź mnie, weź mnie, mnie, no Kasię.
Nie lubię, tej nie podaruję, lecz chusteczkę haftowaną tobie podaruję. Daj dziewczynce jakiejś, no daj dziewczynce jakiejś.
No matka zaczęła i teraz tak, daj mnie, kochanie, daj mnie.
Dobra, dobra, okej. Mam chusteczkę haftowaną, wszystkie cztery rogi.
Haftowaną, co ma cztery rogi. W drugą stronę. Rzucę mu pod nogi. Tej nie kocham, tej nie lubię,
Tej nie pocałuję, a chusteczkę haftowaną Oli podaruję.
No.
Mam chusteczkę haftowaną,
Co ma cztery rogi.
kogo kocham, kogo lubię, rzucę mu pod nogi. Tej nie kocham, tej nie lubię, tej nie pocałuję.
A chusteczkę tobie podaruję.
Haftowaną
O!
Ale chłopców wybierajcie też.
Daj dziewczynce rękę, o tak. Mam chusteczkę haftowaną, wszystkie cztery rogi. Kogo kocham, kogo lubię, rzucę mu pod nogi.
Tej nie kocham, tej nie lubię,
tej nie pocałuję, a chusteczkę haftowaną tobie podaruję.
O, wreszcie.
O, idziemy dalej, panowie, dalej.
Mam chusteczkę
haftowaną, wszystkie cztery rogi. Kogo kocham, kogo lubię, rzucę mu pod nogi. Tej nie kocham, tej nie lubię, tej nie pocałuję, a chusteczkę haftowaną tobie podaruję.
Oliwia!
Mam chusteczkę haftowaną, wszystkie cztery rogi. Kogo kocham, kogo lubię, rzucę pod nogi.
Oliwia, chodź. Chodź.
Tej nie kocham, tej nie lubię, tej nie pocałuję, a chusteczkę haftowaną Może lepiej ktoś pomógł śpiewać, co?
Dobrze.